Źródło zdrowia. Medytacja Kobieta – kwiat. Usiądź wygodnie. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech i powolny, delikatny wydech. Poczuj, jak z każdym oddechem twoje ciało się rozluźnia. Wchodzisz w ciszę, w przestrzeń piękna i spokoju. Wyobraź sobie, że jesteś pięknym kwiatem. Rośniesz w słonecznym ogrodzie, wypełnionym zapachem, ciepłem i życiem. Twoje płatki to twoja dusza. Miękkie, delikatne, ale jednocześnie silne i żywe. Każdego ranka rozkwitasz, witając słońce. Pijesz światło, nasycasz się miłością ziemi. Jesteś połączeniem natury i ducha. Jesteś różą, orchideą, lotosem, makiem z pola. Jesteś jedyna w swoim rodzaju. Nikt nie może być taki jak ty. Twoje piękno nie jest tylko zewnętrzne, ale tkwi w energii, którą emanujesz, po prostu będąc. Czujesz, jak każda komórka napełnia się czułością. Jesteś łagodna, ale w tej łagodności jest siła. Jesteś życiem. Dajesz życie. Potrafisz kochać, czuć, inspirować. Pozostań chwilę w tym odczuciu. Poczuj, jak rozkwitasz. Nie dla kogoś, ale dlatego, że to twoja natura. Jesteś kobietą, jesteś kwiatem, jesteś cudem. Weź głęboki wdech i z wydechem powoli wróć. Ale niech to uczucie zostanie z tobą. Jesteś piękna. Źródło zdrowia. Z miłością i szacunkiem dla twojej życiowej drogi.